W tym odcinku domowego kryminału.
To jest tak przerażająca wizja, że nawet boję się sobie wyobrażać, co, co można zrobić w takiej sytuacji.
Mhm.
Idź kobieto do domu, mówi, on się wyimprezuje i wróci.
Mhm.
Odpowiedź policjanta. Błagam was, wskażcie mi cokolwiek, jakikolwiek ślad, znak, nie wiem, gdzie on się udał, gdzie on był.
Mhm. Co się stało z Adrianem? Jak pani się wydaje, co mogło się stać? Jakie pani ma tutaj przypuszczenia, pewnie różne. Moi drodzy, już dosłownie za moment poznacie bardzo dzielną, wyjątkową kobietę. To Jolanta Zalewska, która od wielu lat robi wszystko, żeby poznać prawdę o zaginięciu swojego syna Adriana. Nazywam się Angelika Swoboda i witam Państwa w programie Domowy Kryminał. W tym programie żadne sprawy kryminalne się nie przedawniają, bo my wciąż odkrywamy w nich nieznane fakty. A sprawy najnowsze analizujemy dla Państwa dużo bardziej wnikliwie niż media newsowe. Pani Jolanto, zapraszam.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.
Czekamy na Ciebie codziennie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.